Jakie funkcje w przedsiębiorstwie pełni zysk i jakie są jego rodzaje? Zysk to dodatni wynik finansowy przedsiębiorstwa. Oznacza, że ma ono wyższe przychody niż koszty ich uzyskania. Inaczej, zysk jest to nadwyżka wartości sprzedaży nad poniesionymi kosztami, wynagrodzenie dla firm za angażowanie jej zasobów w warunkach ryzyka w celu zaspokojenia potrzeb odbiorców. Zysk jest podstawą do inwestowania i rozwoju firmy. W potocznym rozumieniu zysk jest nadwyżką przychodów ze sprzedaży nad kosztami, jakie zostały poniesione przy danej transakcji. Zysk nie określa bezpośrednio efektywności gospodarowania i inwestowania. Podstawowe funkcje w przedsiębiorstwie. 1. Zysk jest jednym z najważniejszych mierników w działalności gospodarczej, pozwalający określić, czy działalność danego przedsiębiorstwa jest opłacalna, czy też nie. Zysk mierzy efektywność i solidność danego przedsiębiorstwa. 2. Zysk wynagradza ponoszone ryzyko gospodarcze. Brak zysku lub jego nieodpowiedni poziom zniechęca inwestorów do zaangażowania kapitału w przedsiębiorstwie. 3. Zysk przyciąga inwestorów oraz kapitał potrzebny do wdrożenia innowacji oraz rozwoju firmy. Wszystkie przedsiębiorstwa, niezależnie od rodzaju prowadzonej działalności, muszą ubiegać się o zasób, jakim jest kapitał. Jeżeli dotychczasowe gospodarowanie posiadanym kapitałem było nieodpowiednie, niska stopa zwrotu, wtedy zdolność takiego przedsiębiorstwa do pozyskania nowych kapitałów jest niewielka, utraciło bowiem wiarygodność w oczach inwestorów. Rodzaje zysku. 1. Zysk brutto, czyli różnica między przychodami netto pochodzącymi ze sprzedaży, a kosztami sprzedawanych produktów. Koszty te są zmienne i są one ponoszone za każdym razem przy produkcji. Tego rodzaju zysk pokazuje wkład każdego sprzedanego z osobna produktu w całościowy i końcowy wynik finansowy przedsiębiorstwa. 2. Zysk netto, czyli marża naliczana ze sprzedaży produktu wraz z rabatem, uzyskiwana po odliczeniu kosztów działalności oraz podatków. Zysk netto jest rzeczywistym miernikiem opłacalności, stanowiąc nadwyżkę, która pozostaje po odjęciu wszystkich kosztów. Jest to również różnica między kosztem całkowitym a przychodem ze sprzedaży. 3. Zysk kapitałowy, czyli wzrost wartości samego kapitału, np. po wzroście cen posiadanych papierów wartościowych. 4. Zysk ekonomiczny, czyli zysk księgowy, pomniejszony o wartość odsetek kapitałowych, które można uzyskać, wypożyczając na przykład równowartość kosztów objętych przeciętnym oprocentowaniem kredytów w tym samym okresie.
Piąty. Księgowy zysk przedsiębiorstwa. Jest on równy wynikowi finansowemu, który oblicza się z rachunku zysków i strat firmy. Szósty. Normalny zysk przedsiębiorstwa. Występuje on wtedy, kiedy zysk ekonomiczny wynosi zero. Firma nie tworzy wówczas rzeczywistej wartości dodatniej. Siódmy. Zysk operacyjny, czyli taki, który nie uwzględnia dochodów oraz kosztów związanych z funkcjonowaniem rynku pieniężnego, podatku dochodowego, a także sald strat i zysków nadzwyczajnych. 8. Zysk nadzwyczajny. Powstaje on w wyniku trudnych do przewidzenia zdarzeń, niezwiązanych z ogólnym ryzykiem prowadzenia firmy oraz poza działalnością operacyjną przedsiębiorstwa, takich jak na przykład skutki zdarzeń losowych. 9. Zysk kasowy, gotówkowy, wynik sprawozdania cash flow.